Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł z mister Reni Yoshella.
Hello.
Hejka.
I dzisiaj, moi drodzy, pora na dzikie stunty w G T A pięć online.
Mhm.
Dokładnie, słuchajcie,
Online.
Nie przekona, nie
Tak.
i w ogóle znalazłem fajną miejscówkę.
przekonałem.
Tak, wszyscy kręcimy k- korbką.
Tylko może, tak, to ja może tylko pokażę, o co chodzi, słuchajcie.
Ja musiałem naoliwić tutaj, żeby skręcało dobrze.
<laughs>
E, za chwilę wam pokażę, z którego miejsca trzeba się zacząć, yy, wyjeżdżać, ale proponuję, że przejeżdżamy tędy.
Okej.
E, a i właśnie, najważniejsza rzecz, moi drodzy.
Tak.
Aaaa!
E, najważniejsza rzecz, moi drodzy, my nie robimy na żadnych modach. Jesteśmy na sesji, znaczy może na akcji online.
Na akcji, no.
E, są, jest też również ruch, ruch uliczny, więc to nie są wcale takie łatwe stunciory. No. No a teraz najważniejsza kwestia.
To ja poczekam.
Teraz najważniejsza kwestia, że e, słuchajcie,
Żeby kiedyś był łatwe. No, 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 no.
To sobie przebierze oponę?
tutaj... W... Nie, nie, chcę wam pokazać, gdzie tu trzeba walnąć. Trzeba walnąć między tym murkiem a tą palmą. W tym miejscu i
Aha.
Dobra, przekonałeś, idę.
trzeba walnąć, wiesz, gdzie trzeba wlecieć? Zaraz wam pokażę rakietą. Tam w ten budynek, w to miejsce tam. Tam, gdzie wybuchło, to w tym miejscu, to w tym miejscu trzeba się tam wbić, tylko trzeba mieć odpowiedni rozpęd, wiesz?
Mhm. To będzie niewykonalne dla mnie.
<laughs>
Szczerze powiedziawszy, to ja prędzej chyba tutaj, do tego budynku.
Bo yy, udało, udało mi się do tego budynku wlecieć do środka w tekstury w tamtym miejscu.
Wybiłem się na Pawle właśnie.
Tobie się udało, nam się nie uda.
Tak.
O ile zakład?
Więc zaraz zobaczymy, komu się uda y, pierwszemu.
O pięć złotych. Na takie szaleństwo mnie stać.
Dobra, Ren ciśnie.
Mnie chyba nie stać. Nawet za pięć złotych.
Ja cisnę za Renem.
<laughs>
Ale ogólnie najlepiej, najlepiej po chodniku się jechało właśnie.
Ciśniesz po mnie? O. I dupa.
Ło, dobra.
No, niestety nie tym razem.
Niestety walnąłem w palemkę.
Za wcześnie, za późno, ja nigdy nie wiem.
Niestety nie tym razem walnąłem w palemkę.
Ja też nigdy nie wiem.
Ale tu chodzi o to, że, że jest mega ciasne po prostu, żeby tam w ogóle wskoczyć, w sensie ten taki, wiesz, takie wąskie gardełko tam jest totalnie.
No. Wiesz co, te, te panie w budynku obok, co tam skaczemy, to też pewnie tak mówią.
<laughs> No.
No nie da się, ja nie umiem, hej.
Ach, za mało postawiłem. Kurczę.
Słucham, co?
No już byłem blisko, wal-, idealnie walnąłem, ale, so, ale mało
Ale ty wiesz, że tu jesteś...
No to co mogłeś, to mogłeś dychę dać.
postawiłem motocykl.
Mogę dać dychę, to by bardziej stało.
Postawić.
No. I jakby co robimy wszyscy na Power Surge'ach, e, bo to są
To to co to pięć złotych?
Yy...
motocykle, które sprawdziliśmy, jak tylko wyszły, sprawdziliśmy je,
Tak.
Ojen.
okazały się najlepszymi.
Jakbym nie nagrywał, to bym trafił, a tak nagrywam, to nie trafię już nigdy.
No właśnie, to jest najlepsze, że jak się nagrywa, to to nie wychodzi.
Najlepsze to najgorsze.
No.
Najgorsze.
No i...
Najlepsze to się trafia, gdy nikt nie patrzy, nawet widz.
Ach, kurczę. Dobra.
O, patrz, teraz trafię, teraz trafię!
Ja nie potrafię robić stuntów.
A kurde.
Nie.
Chciałbyś,
Dobra.
Trafiłem.
chciałbyś.
Ha.
<laughs>
Nie, bo ten rozpęd musi być taki właśnie, o, dokładnie, Joszelka, z tego miejsca.
Sprytnie to zmanipuluję.
Bo musi być odpowiednia prędkość.
Po chłodniku, jak rozumiem.
Tak, najlepiej po chodniku, bo wtedy najmniej skręcania jest jakby.
Ja jeny. Co to jest? Co to jest za scam?
Ja nie umiem.
Ach, kurczę, znowu mnie źle wybiło.
Scam stunt. Stunt scam.
Ja też nie, ja też nie wiem, czy ma jakiś wpływ to, że na przykład ktoś wcześniej uderzał w ten murek, no nie?
A ja nie wiem, czy ma wpływ to, że jesteśmy w trójkę zamiast jedynkę.
Eee, no tak. Jedynka,
No właśnie.
Nawet nie umiem w to trafić.
dwójka, to wiadomo. Dobra. Podejście numer, mam nadzieję, że niekoniecznie ostatnie.
Liczy się, że wpadłam tu.
Liczą się chęci, a te są
Nie, dobra.
Ła.
ogromne.
Eee, słuchajcie, właśnie jeszcze jedna ważna kwestia.
Maren.
Jeżeli chodzi o postawienie motocykla,
Siema Ren, siema Shell.
Nie ma żal.
e, nie stawiajcie go do maksa, tylko tak mniej więcej do połowy, bo wtedy lecicie na wysokość, znaczy na odległość.
Okej.
Stary, on mi się w ogóle nie chce postawić. A tak się dobrze nim bawisz.
No mega, cię, mega ciężko się tu wbić teraz. Ja nie wiem, co się dzieje.
No przechodnie tu włażą, jak parówy.
To, to zawsze... <laughs>
Padłem.
Ja też. <laughs> Pilnuję twojego motorka.
Słuchajcie, ale nie jesteśmy w pusie, żeby na modach robić, czy na jakichś e, zamkniętych sesjach bez...
Tak, na modach, na modach, na modach i na cheatach poproszę.
Wow, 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 leci! O kurczę.
Nie, no dobra, wsiadam. Jak, jak dostałam to, to wsiadam tu.
O, dobra.
No to przechodnie tu próbują.
Będę cheaterem w G T A Online.
Usunę się.
Dobra, tylko tu się nawrócę.
<laughs> Przechodzień. <laughs>
Nie, bo słuchajcie, bez ruchu, ulicz...
To, a nie, no prosto po palmie do góry poleciałem.
bez ruchu ulicznego jest znacznie łatwiej, to wiadomo.
A pan co tutaj robi?
E, I tak samo na zmodowanych jakichś sesjach, gdzie po prostu motocykle wręcz same z siebie latają.
Proszę się nie leżeć.
To jest jeszcze łatwiej.
Um, ja mam dosyć tych przechodniów, wiesz?
Dobra, ogólnie proponuję, zmieńmy miejscówkę. Ja tutaj mam problem, żeby wskoczyć.
Dobra, ja robię ostatni raz.
To była jedna szansa na milion
Ja
Yy...
dosłownie, żeby tutaj wskoczyć.
lecę! Ja lecę!
I dupa.
A teraz mam wrażenie, że po prostu coś nie działa, bo totalnie inaczej się jakoś wybijam.
<laughs> Poleciałam jak... Y...
Więc nie wiem, czy to też nie jest może kwestia tego, że mamy faktycznie
Proszę, dała radę
A sama do siebie muszę
trzy osoby na sesji
choć.
mówić.
Tak, sama do siebie.
e, i to się synchronizuje.
Sama do siebie mogę mówić, przynajmniej Ren mnie słucha.
Dobra, moje ostatnie podejście.
Ale to jest... To jest ble.
Nie.
Dobra, to
Jest, jest.
Dobra.
moje, to moje przedostatnie teraz. Mam kątomierz, mam linijkę.
Dobra.
Mam
Ren jedzie.
Ale coraz ładniej mi już wychodzi.
wysypkę.
Przynajmniej teraz się wybijam chociaż odrobinę.
Mam wysypkę.
Dobra, ja już patrzę teraz, bo Joszelka za chwilę będę jechał w drugą stronę.
Wysypkę masz?
Czekam na, czekam na Rena.
Jaką wysypkę masz?
E, no ci ludzie.
E, Ren się niestety wybił inaczej troszeczkę niż trzeba, więc jadę w takim drugą, drugą stronę.
Ci,
Teraz wam pokażę jeszcze inną miejscóweczkę.
A ja jeszcze raz próbuję.
ci ludzie przeszkadzają.
No dobra, Joszelka mówiła, że to już koniec był. Już Ren miał ostatni teraz zrobić, pewnie.
Ja? Ty chyba mówiłeś.
Ja miałem przedostatni.
Chyba ty tak mówiłeś. No dobra, <laughs> ja to tylko tu.
Dobra, to ja jadę na drugą miejscówkę. Nie mam czasu tutaj czekać na was, słuchajcie.
O!
Aha, fajnie.
Nie będę stał w miejscu i czekał.
Dobra, bo jakbym miał większy rozbieg i bym trafił tak samo, to bym dał radę. Tak, zatrzymałem się w połowie budynku.
Paweł sobie pojechał. Sobie, sobie tam, sam.
Ach, kurczę. Dobra, teraz mnie nie pykło.
A bo to jest taki pan Paweł, wiesz o co chodzi.
Ale na szczęście mogę się zrespić.
Bo chodzi o to, że...
Jak, ci, jak się zrespicie, to ja w tym momencie jestem, mogę wam pokazać tą miejscówkę drugą.
Ajajajaj. To ja się zrespię, ale pewnie będę pięć lat czekać na to, aż się zrespię.
To ja pięć i pół.
O, dobra, jest ten, dobra.
O.
Słuchajcie, tędy w prawo.
Minęło. Tędy w prawo.
W prawo, w prawo, w prawo, tędy w prawo, no.
Tędy w prawo, prawo.
Idę w prawo.
E, I słuchajcie, obok dosłownie znaku billboardu.
Słuchajcie, obok. Znaku billboardu.
Tak, o, tutaj.
Tak, właśnie tak.
O kurczę,
Ej,
Czemu się
dobra.
ja chyba trochę...
odbiliście w dwie różne strony?
No właśnie, tak pykło jakoś nie do końca jak trzeba.
O nie.
I nie wiedziałem, w którą można zaryzykować.
E, bo ja walnąłem bezpośrednio, ja walnąłem po prostu w latarnię, nie?
O, mhm.
Dobra, szybki resp, tak jest naj-, najprościej.
Dobra, moje stunty wyglądają tak, że zostawiam swoje ślady D N A na chodnikach.
Paweł, Paweł.
Dobra, i teraz tak,
Ja sobie tylko...
Więc majestatycznie, majestatyczne.
obok znaku, obok znaku. Znowu w latarnię, poważnie?
A, poleciałam!
To jest po prostu niemożliwe.
Ej, ładnie poleciałam.
Dobra.
Lecę za tobą! <laughs> Dobrze, udało się nam.
Bardzo ładnie. Powiem wam, że to było bardzo ładne.
Okej.
Właśnie tak, Pawłowi się nie udało.
Pawłowi się nie udało, ale nam już tak.
Ja nie wiem, czy, ja nie wiem, czy nie trzeba było kiedyś może faktycznie na takiej zmodowanej, gdzie po prostu...
<laughs>
Ej, no co jest z tą latarnią? Czemu za każdym razem w latarnię przywalam?
No, czemu cię latarnia przy-, latarnia cię przyciąga?
Nie mam żadnego pojęcia. Wcześniej sobie sprawdzałem i
Uuu,
Aha.
nie było takiej sytuacji, naprawdę.
a ćmy ciągną do światła. Paweł jest ćmą, a nie kotem. No.
Wow, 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 bardzo ładnie.
Bo tu można naprawdę bardzo daleko polecieć, tylko trzeba trafić, kurczę.
Można. Ja w samą billboard trafiam.
<laughs>
O, pięknie, dobra.
Ja powycinam sobie potem ładnie zmontuję, że będę miał wszystkie udane stunty.
Tylko można
Tak, dokładnie.
I będzie, i będzie trzy minuty odcinka.
przelecieć też i ten budynek. Dobra.
Trzyminutowy odcinek.
No co ty robisz tutaj tym jeepem? A, teraz ci pokażę.
Dzikiem chyba. Chyba dzikiem.
Teraz ci pokażę, daj mi broń.
Nie, bo jak dobrze wszyscy wiemy, yy, na takiego typu sesji jak my mamy teraz, to fizyka jest naprawdę bardzo ciężka.
Jesteś teraz dzikiem.
Więc wystrzelenie się gdziekolwiek naprawdę nie jest proste.
Już nie ma. Autem idealnie.
Uhu.
Autem idealnie pod znak zajechał, nie? Ale już go wysadziłem. To jest wybuchowy temperament?
Chyba...
Ani trochę nie.
Dzika? Dzika?
Dobra.
Dzika wysadzimy?
Nie dzika, tylko jeepa.
Dzika.
Jeep, jeep, jeep.
Co?
Dzika.
Dzika to ty możesz o, zja-, zjeść sobie.
Dobra, jeszcze raz spróbuję.
Chciałam na Pawle się wybić teraz.
Ale mam wrażenie, że jakiś większy ruch uliczny się tu robi przez was, że tu jesteście.
Om nom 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 nom, noszo wino.
Chyba przez ciebie. Ile to nie ja mam dużo subskrypcji.
I co, znowu latarnia? No przecież ja nie mogę, naprawdę, jakim cudem, ja się pytam.
Paweł, co ty robisz? Latarnię. Ha!
Latarnia. Będziesz miał nową ksywkę. Paweł Latarnia.
Ale to ja wam rozwaliłam tutaj ten...
No.
Yy...
Szara latarnia, tak zielona latarnia jest, tak ja będę szarą latarnią.
Ała!
Red, żeby to samo co ja.
Rozwaliłem ten znak.
Uwaga!
To samo co ja robię.
No poważnie! Nie, no słuchaj, to jest zbugowane coś, naprawdę, jak jest chyba więcej osób, to jest jakaś masakra.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj.
Dobra, jadę w drugą stronę, spróbuję teraz, tutaj może się uda.
Dobra, ja próbuję ostatni raz i spitalam.
No, dobra.
Ajajaj. Motocykl mnie przygniótł.
Prosto do góry, do nieba, do nieba. O, do basenu, do basenu, proszę.
<laughs> Może być.
Dobra. Joszelka, ty jesteś tutaj, czy kto to jest?
Ja tu jestem, hej.
Dobra, ja jadę na kolejną, na trzecią miejscóweczkę. W takim bądź razie.
Pokaż, pokaż.
Może tam będzie jakoś łatwiej. W tą samą stronę, w tą samą stronę, tylko drugą ścieżką.
Dobra. <laughs> Sorry.
Ręce parówo.
Od prawej.
Sorry, że cię wybiłem. Myślałem, że z-, z-, przejadę za
<laughs>
O.
tobą.
Nie. Jednak nie.
I tu w końcu przynajmniej gdzieś coś przeleciałem, poleciałem.
O, dokładnie przeleciałeś, widziałem to, widziałem to od błotnika tylnego struny.
Tak to się robi, właśnie.
Przepraszam, co? Bo ja chyba nie wiem, gdzie to miało być.
Dobra, szybciutko sobie zrespię. W takim bądź razie.
Ja respię się też i poczekaj na mnie.
Dobra.
A ja teraz mam rozbieg.
Bo tu nowy asfalt położyli.
Dobra, z pierwszej, z pierwszej kamery, z pierwszej kamery jadę.
Dobra, no to jedziemy, proszę bardzo.
O kurde, jak się źle jedzie z pierwszej kamery.
Z czego ty jedziesz?
Kto, kto, kto mi to podpowiedział?
Jak mogłeś?
Czego?
Kto mi to podpowiedział? No.
Ale jakbym wiedziała, że się mam o ten murek odbić, to bym się może
Patrz.
Ała!
podniosła kółeczko.
<laughs> Nie podniosłeś kółeczka?
Nie.
Nie, no z pierwszej kamery się nie opłaca, moi drodzy widzowie. Nie powiem, że tani widzowie, bo jesteście wszyscy drodzy, nie stać mi na was.
No, ciężka sprawa.
A.
<laughs> Co?
Nie stać się na widzę, no tak.
Nie stać się na to?
Nie stać mnie na widzów.
Dobra.
<laughs> Dobra, jadę.
Czekaj, tu jeszcze raz. Ej, no bez jaj, coś mi innego wybiło teraz. Krawężnik mnie wybił.
Krawężnik! A ja do basenu to nie chcę. Tak nie chcę.
Ja cię kręcę normalnie. Dobra, szybki respik.
Ja się tak nie bawię.
Jadę, uwaga, jadę.
Nie, no ja muszę tam spróbować wlecieć, bo to jest niemożliwe po prostu, żeby ten...
<laughs> Dobra, to dziółka.
Musi... Nikt mi nie uwierzy po prostu z was, że po prostu tam wleciałem.
Gdzie?
No tam
A ja widziałem
O!
na początku.
za pierwszym razem. Leciałem za tobą, tylko miałem krótszy rozbieg, więc nie doleciałem tam, gdzie ty.
Ładnie! Bardzo ładnie wyszło mi teraz.
O, gratuluję.
Super.
Ach, kurczę.
Cieszę się twoim szczęściem, ale chcę mieć jeszcze własne.
Sama sobie muszę przybić piąteczkę.
Masakra.
Gdzie jedziesz, kurde?
Oh yeah, oh yeah.
Dobra.
Ech.
Prosto w kwiatki.
No, prosto w auto.
Czas, by powąchać je od spodu.
No to się słabo wybiło.
Postaw czyjś zderzak.
Dobra. Eee, Okej.
Dobra, teraz tędy, tutaj. Ostatni raz tam próbuję.
Ja próbuję jeszcze raz tam spróbować właśnie w tą drugą stronę, a tam kurczę próbuję co chwilę i jakoś nie pyka mi. No bez jej, czemu krawężnik mnie teraz wybija?
Ja to tylko...
Bo nie jesteś, bo nie jesteś Pikachu.
Ja tylko w ten jeden... Ła.
Haha.
Pikachu, jakbyś był Pikachu, to by było dobre.
Ja nie wiem, co to ma być, bo dlaczego tak w ogóle się dzieje?
<laughs>
Pyka, pyka.
To cię, nie wiem, jak się włącza nagrywanie, to automatycznie mam, albo jak, nie wiem, jak ja was zapraszam, to automatycznie coś się dzieje.
Bo nie pyka.
Tak.
No to musisz solo zacząć nagrywać, no.
Wy to specjalnie mi tam po prostu, wy tam pingi mi tam podbijacie.
O, i teraz dalej doleciałem. I tutaj prosto do bramy, bo mnie odholują, bo no.
Ajajajaj. Tędy nie? No nie tędy mi mówią.
Kurczę, nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy wam się udało tutaj wskoczyć w tym miejscu. E, mi się udało tylko w, chyba raz, dosłownie w życiu.
Napiszę ci, że mi, że mi się udało.
E, a ja w takim razie już tutaj patrzę dalej, bo
<clears throat>
Uuu.
e, jeszcze tu mam takie jakieś...
O, fajne murki widzę.
O kurczę, a tu w ogóle pozmieniali.
Murki czasami fajne, fajne, no.
Jakie chmurki?
Tak.
Żywy płot! O, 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 o.
Płot żywy.
Prosto w bramę, z buta wjeżdżam.
Dobra, spróbujmy tu.
Dobra, z opony bardziej, aczkolwiek nadal ma to swój sens.
Tam się nie da.
Pyk!
No ja muszę się respić, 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 respić. Żeby to
Zrobiłem komuś wjazd na
Pyk!
zrobić.
podwórko, ale już sobie jadę.
Wjazd na chatę byłby lepszy.
Eee, czekaj, chyba muszę tu jakoś...
Nie, bo to już ktoś robił.
<chuckles>
To ci kto robił? Co?
Wjazd na chatę.
Nie.
Wjazd na chatę ktoś ci już robił?
Mi, mi. Nie.
No my na przykład.
O, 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 czekaj, czekaj.
Zawsze ja robiłem komuś wjazd na chatę, oczywiście w G T A pięć z kominiarką na głowę.
Dobra. Widzę tu potencjał.
<laughs>
Tak, bo się
Widzę tu
Ale dobre miejscówki
rozproszyłam.
potencjał właśnie w tym momencie.
znajduję. Bardzo dobre. I
Czekaj,
Rozproszyłam się.
teraz do basenu, prosto do basenu, proszę.
tutaj.
No dobra.
Dobra.
Dobra, widzowie, to pora się ochłodzić. Hop.
Hop, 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 hop.
Pyk! Wow!
Paweł, co tam robisz? Widzę to.
Okej.
O, tutaj też będzie ciekawa miejscówka.
Widzę, jak skaczesz. O!
Okay.
O nie, spadłem
Dobra, ja mogę, ja w ogóle
Poleciałam.
motorem.
Ła, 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 ła.
znalazłem sobie jeszcze coś innego teraz w tym momencie.
Tonę, tonę.
I z tego mogę tu wyskoczyć jeszcze dalej. No i super.
No i super, dobra, to teraz
No i dziduję.
Ej, tutaj też jest znak.
ja, ja sunę tu w dół.
Czekaj, bo tu też jest znak. Też chcę spróbować na tym znaku.
Ominę sobie checkpointy.
Pana to.
Na to pa.
Ominąłem, no! Dobra, w ten róg. Nie działa.
O.
Dobra, kampimy w kroku, moi drodzy.
Trochę źle zaparkowałem, ale ogólnie wszystko git majonez.
No co za parówa mi tu wyjechała.
O, i tu w tą stronę można.
O, tu jest... Ej, tu jest fajna skocznia.
Co, co ode mnie ciumkasz pomysł?
Biorę to.
Ale to je, to,
Biorę to.
To mój pomysł to był.
to by się też, to też byś rzucała pomysły, a nie.
Mój pomysł to był.
<laughs>
Mój.
Ale o krzaki czy o ścianę? Na krzaki podobno zwykle lepiej działają.
Od tyłek.
To tyłek? Nie rozumiem. A tu jest super rampa, muszę się na nie wybić, bo nie wytrzymam.
Oho.
Super rampa.
No, a mam takiego zeza, że w tą rampę nie trafiłem.
Dobrze.
A ta rampa ma trzy metry szerokości.
Eee, czekaj. Gdzieś tu jakiś przejazd?
No ale przynajmniej tutaj przeleciałam to.
Aha.
Chyba tego nie skomentuję.
I chyba tędy.
Chyba sobie spróbuję jeszcze raz.
To też przeleciałam.
Spróbuję jeszcze raz.
Dobra.
W tym momencie. Tutaj robimy taką zawrotkę.
Lecę pozwiedzać te tutaj te wszystkie.
Eee, ja sobie wrócę chyba tam do tej miejscówki wcześniej, bo tam było nawet spoko. Eee, tylko czekajcie, to było...
Nie da się.
Gdzie ty, Ren, tam śmignąłeś mi normalnie?
Ło, kaskaderska kamera nie chce. A! O, wylądowałem.
Eee, no tak, można odklikać ją w razie czego, tam jakiś przycisk był, nie?
Nice. <laughs> Tak,
Dobra, ja znalazłem ogólnie
Nie.
było Alt F cztery, Alt F cztery.
śmietnik, na którym można się, no poważnie musi mi auto wyjechać teraz, okej.
No to się musiało wyjechać.
O nie, niezniszczalny znak.
Musiało.
O, budka dla
What happened?
Dobra.
Supermana. Hmm.
Ja dalej próbuję te same miejscówki. Cały czas, nieustannie.
Ja sobie tutaj
Nie wychodzą.
Teraz tu.
widzę, że mam potencjał w miejscówkach.
Masz potencjał, a ja nie wiem, co mam ze sobą zrobić w tym momencie.
Tylko ci kierowcy, którzy się pojawiają znikąd.
No poważnie musiałem... No.
Poważnie pojawiają się znikąd.
Źle mi stanął normalnie. No krzywo w sensie.
No, co właśnie rozumiem. Wszyscy to rozumieją.
<laughs>
<laughs>
Dobra, na tym też się nie wybiję.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Nie, dobra, zjeżdż, zjeżdż, zjeżdżam stąd.
Proszę mi powiedzieć to wprost.
No, tak.
Prosto z mostu, jak skok.
To masz krzywego.
Dobra.
Dzięki.
E, czekaj, tam Yoshelka gdzieś skikała. Więc zaraz sobie zobaczę, czy tam...
Ja nie umiem, ja nie mam nawet miejscówek żadnych. Ja się kręcę wokół własnej osi w tym momencie.
Ach. Co ty mówisz? Nie każda jaskinia jest, wiesz, głęboka.
O. Tylko tym razem może przywalę w krzaki.
Słucham? Do mnie gadasz.
Co to są za budynki? Kto tak buduje budynki? Chyba ktoś, kto kradnie powierzchnię.
I nie ja. Co ty robisz z tym krzakiem, Paweł?
No ja tu jestem krzakowym wybijaczem.
Właśnie widzę.
O, krzaki. Mm. Nie działają. O, church.
Pyk, proszę bardzo.
Okej. Też nie działa.
Nie, no to są dobre posiadłości.
Także nie powielajcie moich błędów.
Tu naprawdę można bardzo ładnie się wystrzelić.
Ja popełniam błędy, by wy, żebyście wy nie musieli.
O.
Właśnie tak.
Kłamłe. Moje cztery litery. <laughs>
Kiedy mogę Alt F cztery zrobić?
Już.
Dobra, czekaj, tu się nawrócę.
<laughs>
Okej, ale paradoksalnie nie mam klawiszy w
Ej, nie, ale spoko, naprawdę.
Alt F cztery, tak.
klawiaturze. Steruję myślami.
No to dobrze. Jak Ksawier.
E, oczywiście... Dobra, nieważne. <laughs>
Jak Xavier, ale on miał łysą głowę dla lepszego tego przepływu internetu.
O. <laughs> No. <laughs>
Tak, do lepszego Wi-Fi, no.
O matko.
Dobra.
Uhu! Ej, tu jest basen, nurkuję.
Ja tu znalazłem w ogóle jakieś takie krzako, krzako coś tam.
Nie udało się. Tak o coś tam, no to, to brzmi naprawdę fascynująco.
No. Co pozwala mi, pozwala mi w miarę fruwać.
Jadę w drugą stronę, mam w tyłku to miejscówki.
Gdzie?
Co?
W tyłku!
O co wam, o co wam chodzi? Dobre są miejscówy.
Nie znam.
Ale ciężkie. A tutaj to?
W sensie, że dużo ważą?
Czekaj. O, dobra, na tym mogę się wybić. Znaczy prawdopodobnie, tak czuję.
Czy bardzo z-, zaginają czasoprzestrzeń?
Zaginają mi to bardzo. Uuu.
<laughs>
Okej. Miałem farta.
Wow, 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 wow.
Nie wiem, czy to jest takie okej. Aaa! Dobra.
Ładnie.
Żyję.
Weź te auto mi stąd. Dobra.
Tutaj ławeczka, drogi widzu, możesz sobie usiąść, odpocząć.
No i pięknie. Na tym da się wybić. Na tych krzak-, krzaczorach.
Dobra, teraz tędy, schody Stanisława. O, właśnie tak.
Tylko najgorsze jest to, że to są samochody, więc to nie jest tak proste. Trzeba mieć trochę farciora.
Ajajajajajajaj.
Jeszcze.
Każdy murek próbuje, testuje.
Każdy murek trafia w murek, haha.
Baburek.
Obstrzy murek? Mówisz? Dobrze.
To jaki Jurek?
O, dobra.
Masz mały garniturek? Nie rozumiem.
Nie no, Lipton.
<laughs>
Za, za bardzo postawiłem ten motocykl teraz. Ale widzę już znowu kolejne krzaczory.
To garniturek rymuje mi się coś, co jest
Eee, ona nie umiem. E, tak.
ujek, ale nie powiem.
<laughs>
<laughs>
I tak było słychać całą literę.
O. <laughs>
Nie umiem jeździć teraz.
Ale tutaj widzo-, widzowie na drodze chodzą, są pod wrażeniem moich stuntów, mówią what the hell,
Okej.
No tak właśnie mówią.
o, O M G.
O, stary.
<laughs> Aha, zajechałem, zajechałem do, leciutko do wody.
Nie, dobra, ogólnie tutaj są rzeczy, które wybijają, ale ten stunt, który chciałem zrobić, to finalnie, no, na... No ciężko mi powtórzyć.
Nie da się tu.
Wody, wody po kostki i z motoru spadłem. No, no właśnie tak.
Nie podoba mi się to.
Ach, kurczę.
No co?
Dobra.
Wszystko przez nich.
Witam, <laughs>
Co byś chciał powiedzieć?
Gleba.
witam widzowie w moim domu, tutaj pod mostem. Jest całkiem sympatycznie.
Tyk. Jak syn... syn... co?
Sympatycznie.
Sympatycznie?
Sympatycznie, sympatycznie tutaj pod mostem.
Sympatycznie.
Jesteśmy teraz nad mostem, ale na ten apartament jeszcze mnie nie stać.
Ej, nawet nie jestem w stanie się wybić na tym murku już w ogóle.
Ajajaj, marudzisz, marudzisz.
To jest jakaś masakra.
Tutaj mamy tunel.
Słuchajcie.
Tunel, który prowadzi prosto do,
Oj, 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 moja
To by
nie powiem wam
buzia.
trzeba cały czas, to by trzeba czas, cały czas mieć włączone nagrywanie tak naprawdę chyba.
gdzie.
I wycinać lepsze momenty z całego życia.
Fajny moment ze stuntu.
A myślisz, że jak się to robi?
No nie?
Stary, najlepsze momenty z całego życia, no to, to, to jeszcze ten film się nie zaczął, jeszcze ten film się nie zaczął.
Bo wiesz, o co chodzi, jak, jak, bo jak my, uczci, jak my uczciwie pokazujemy, jak stuntujemy, bez przycinania, to to jest naprawdę ciężkie.
<laughs> Uczciwie. Oła.
Ła, ła, tędy się nie da. Tu się nie da.
O, wylądowałem na piasku, a ten piasek wszedł mi w skarpety.
Naprawdę.
Nie wiem, że ci...
A skarpety weszły mi w kostki, a kostki weszły mi w kolana.
Paweł. Nie umiem stuntować.
Dobra.
To jest po prostu potwierdzenie wszystkiego.
O! To jest potwierdzenie tego, że to, to, to nie.
Nie, słuchajcie, to jest jakaś masakra, nie? E, także ja myślę chyba, że tym symbolicznym akcentem będziemy już kończyli ten odcinek.
Dobra. Ach. Nie no, ja powiem, że trochę mi wyszło takich niestandardowych pików.
No niektóre rzeczy tam powychodziły, ale ta główna rzecz, którą chciałem zrobić, powtórzyć, to niestety mi się nie udało.
A mi nie.
No chyba że teraz już na ostatni moment.
Dobra, to ja tutaj, wiesz, idę sobie do basenu właśnie.
Bo wiecie, jak się, jak się jeszcze gada i tak dalej, no już nawet nie jestem w stanie trafić, nie?
Popływam sobie.
Bo tu gadamy cały czas, wiecie, tutaj jeszcze jest światło na pysk, więc naprawdę jest ciężko.
Popływam sobie.
No jak niestety nie potrafisz już trafić nawet,
No.
A, tutaj jeszcze trzeba oddychać w międzyczasie, no to jest...
to wiesz.
Tak, jeszcze mówić coś w
Nie, nie, to,
Ła, ła, tu było
ogóle, to to już
to, to totalne,
krzywe.
tak, to już tak prosto nie idzie.
totalne.
Ła, ła. Ja nie umiem stuntować.
Ale jak wyłączę te lampy i tak dalej, to pewnie będzie łatwiej.
A, to wtedy jest sukces, pełen sukces.
Tak, na pewno właśnie będzie.
Patrzcie, jak ładnie pływam. Nikt nie chce dołączyć.
E, ja nie wiem, kaj ty jesteś. Poleciałeś gdzieś.
Nawet wskoczyć tu nie jestem dalej.
Tutaj jestem.
Możliwości, nie, nie mogę nawet tego zrobić.
Dobra.
Dobra, no to co, tym symbolicznym akcentem kończymy.
Nurkuję i bawię się w szczęki.
Dzięki za uwagę, w takim razie trzymajcie się.
Lecę jeszcze daleko.
Pa, pa.
Pa, pa, do następnego.
Na razie.
Może ten murek?
Nurkujemy.
Nie no, tylko na palmie.
Robimy kosatkę.
Ma, na palmie.
Dobra, będę udawał kosatkę. Pełne zanurzenie, pełne zanurzenie.